Witam wszystkich, z tej strony Sewer. W dzisiejszym odcinku mam dla Was bardzo przykrą wiadomość. Otóż, jak już wiecie, bądź jeszcze nie wiecie, nasz klub został zhakowany. Jednak na początku, jeżeli jeszcze tego nie robicie, zostawcie subika. Możecie zostawić dużo łapek w górę na pocieszenie dla mnie i dla Bladego. No i pamiętajcie o komentarzu. Co wy sądzicie o tych hakerach, którzy zhakowali nam klub? Otóż już wam pokazuję, o co chodzi. Chodzi o to, że wchodząc do klubu widnieje cała lista danych osób, które zostały wyrzucone z klubu. Otóż zostały one wyrzucone przez gracza Adex i gracza Nirox. Tak właśnie, te dwie osoby niestety są już na przegranej pozycji, dlatego że nie będą już nigdy miały dostępu do naszego klanu, nigdy nie będą miały już dostępu do gier dla znajomych, nigdy nie będą już mogli nazywać się moimi bądź Bladego znajomymi. Nigdy. Jak przewijamy dalej? Wszystko zaczęło się od tego, że Adex zaczął wyrzucać graczy, później zaczął robić to Nirox, bądź robili to na zmianę. Raz jeden, raz drugi. Z tego co widzę oczywiście. Tak, skończyło się na tym, że Nirox odszedł i Adex zaraz po nim. Później oczywiście moja prawa ręka, czyli Deadpool, mój zastępca, zaczął naprawiać ten klan powoli. Jak widać, już nawet opis dał jakiś, zrobił, że typ otwarty, dał, że wymagania 12 tysięcy. Po tym jak ja to patrzyłem, jak wszedłem zaraz po zhakowaniu, były wymagane 25 tysięcy puszek, typ klanu był zamknięty, opis był brak, a awatar był chyba ustawiony, tam chyba byle jaki, już nie pamiętam. Ale awatar tak również był byle jaki. Otóż mam dla was niestety bardzo przykrą wiadomość, ponieważ postanowiłem razem z Bladym o zamknięciu całkowicie tego klanu. Niestety tak. Zamykamy ten klan. Muszę niestety wszystkich wyrzucić. Oczywiście Deadpoolowi obiecuję, że będzie miał miejsce w nowym klubie, w którym oczywiście dostanie zastępcę dowódcy. Chłopak się naprawdę stara. Widać, że jemu mogę zaufać. Tak właśnie. Napiszcie w komentarzach, co wy sądzicie o tych hakerach, co wy sądzicie o zamknięciu klanu. Zostańcie oczywiście do samego końca.
ponieważ mam dla was mały konkursik. Ok, tak więc powoli przystępuję do wyrzucania pozostałych członków klanu i zamknięcia klanu na zawsze. Niestety, sorki, ale muszę to zrobić. Deadpool, ciebie również muszę pożegnać. A zaraz wam pokażę coś mega dziwnego. Pomyślna A, tak. Pierw trzeba zdegradować, a dopiero później można wyrzucić. Okej. Zaraz wam pokażę coś mega, mega dziwnego. Czyli próbę podszycia się pode mnie, ponieważ Adex napisał na czacie klubowym, że to ja. O, to jest właśnie on. Jeszcze wrócił do tego klanu. To jest najlepsze. Wrócił do klanu i zaczął mówić, że to nie on. To jest najlepsze. To jest on. Oczywiście wyrzucamy go. Nigdy już nie będzie miał oczywiście dostępu do naszego nowego klanu. Nigdy nie będzie mógł uzyskać jakiejkolwiek nowej rangi. Wątpię, czy jeszcze kiedykolwiek z nami zagra. Przepraszam wszystkich, że musiałem was wyrzucić, ale niestety muszę to zrobić. Nasz klan był naprawdę wysoko w topce, jak widzieliście. I niestety spadliśmy do samego zera. Praktycznie do zera. Tak, no tak, do zera spadliśmy. Ja zostałem. Okej, zostałem już tylko ja. Teraz pokażę wam tą ciekawostkę, którą zauważyłem zaraz po wstępie na ustawienia i naciskamy na odebrane, czyli odebrane z klubu. I istnieje tam taka wiadomość jak Sewer mi kazał. Sewer mi kazał. To jest nieprawda. Nigdy nikomu nie kazałbym usuwać własnego klanu. A już tym bardziej napisać na czacie klubowym, że ja sam sobie kazałem. I już ja bym napisał, że przepraszam, ale usuwam klan. Coś w tym stylu ja bym napisał. Nigdy nie kazałbym mojemu podwładnemu, mojej prawej bądź lewej ręce napisać czegokolwiek na klubowym czacie. W moim imieniu. Nigdy. Zamykamy ten klan, czyli opuszczam klan podwładni.rysia. Niestety żegnamy się z nim. Jest mi bardzo przykro, że muszę to zrobić. Ale niestety. Robię to właśnie teraz. Tak, opuść. Na pewno chcesz opuścić klub? Niestety muszę to zrobić. Papa, podwładni.rysia.
A teraz coś, na co czekaliście, czyli mały konkursik dla Was, specjalnie dla Was. Osoba, która wymyśli najlepszą, po prostu najbardziej odpowiadającą nazwę klubu dla naszego kanału, dostanie ode mnie i od Bladego 1000 bitcoinów, czyli 1000 waluty na naszym kanale. Będzie mogła ją wydać na co tylko chce i oczywiście jeszcze dostanie od nas starszego członka. I miejsce w klubie przede wszystkim, bo to jest najważniejsze. Piszcie w komentarzach wasze propozycje. Oczywiście najlepsze oznaczę serduszkiem. Czytał będę wszystkie komentarze bez wyjątku. Życzę wszystkim powodzenia. Trzymajcie się, cześć, pa.